Oto siedem powodów, dla których warto pić sok z selera naciowego. Na początku wyozonuj seler naciowy albo po prostu go dokładnie umyj. Po pierwsze, nawadnia i nawilża skórę od środka, ponieważ zawiera bardzo dużą ilość wody. Działa antyoksydacyjnie, bo zawiera sporo flawonoidów, witaminę C i wiele innych przeciwutleniających składników. Wspomaga metabolizm, dzięki temu poprawia procesy trawienne i wspiera odchudzanie. Dodałam też jedno jabłuszko do smaku. Sok z selera dba o układ krążenia. Zawarte w selerze związki odżywcze poprawiają pracę naczyń krwionośnych i redukują ciśnienie krwi. I obniżają poziom cholesterolu. Sok z selera dba o skórę. Jego przeciwzapalne składniki poprawiają wygląd cery, zwłaszcza trądzikowej, odwodnionej czy problematycznej. Więc sprawdzi się w przypadku egzemy czy trądziku. Ale jest też afrodyzjakiem. Od wieków seler jest stosowany jako produkt podnoszący libido, ponieważ działa korzystnie na potencję, co jest zasługą znajdującej się w nim argininy. Seler naciowy ma także przeciwwskazania. Wszystko znajdziesz w opisie tej rolki. Zaobserwuj mnie po więcej.